Cześć, witam Was serdecznie po raz 91 we vlogu powrotroberta.pl. Piąta rano, piękne warunki do nagrywania, ale jest temat, jest news, trzeba się tym podzielić. Zresztą zgodnie z obietnicą mówimy o poprawkach w Williamsie i to poprawkach, które naprawdę widać, które są naprawdę spore przed Grand Prix Niemiec. Co Williams powinien chcieć osiągnąć tymi swoimi poprawkami? Na podstawie wypowiedzi kierowców dotyczących problemów tego zespołu można wywnioskować, że przede wszystkim powinno im zależeć na zwiększeniu docisku aerodynamicznego w swoim bolidzie, tak aby ten samochód zachowywał się lepiej w zakrętach, żeby można było szybciej te zakręty przejeżdżać, a jednocześnie na prostych, żeby był bardziej dociskany do podłoża, co pozwoli na lepsze dogrzewanie opon. Na to skarżyli się zarówno George Russell, jak i Robert Kubica, że z tymi oponami, szczególnie na krótkich torach, gdy trzeba dojechać do pól startowych, jest po prostu problem i nie rozgrzewają się one tak, jak powinny. Drugą rzeczą, na jakiej powinno zależeć Williamsowi, jest zmniejszenie oporów aerodynamicznych. Oni mimo tego, że nie mają docisku, to mają duże opory, co sprawia, że ta różnica, którą powinien robić silnik Mercedesa, no zaciera się troszkę. Williams jest wolniejszy na prostych niż powinien być i musi to trochę rekompensować zmniejszaniem docisku, a to powoduje kolejne problemy. Więc generalnie naprawiamy fundamentalne błędy aerodynamiczne tego projektu. No i właśnie dzisiejsze, czy poprawki, które dzisiaj zostaną przetestowane przez Roberta Kubicę, a jutro przez George'a Russella, mają na celu zwiększenie docisku, przede wszystkim zwiększenie tego aero. Dlaczego tak Williams robi, że najpierw daje je Kubicy, a potem George'owi Russellowi? No po pierwsze chodzi o to, aby porównywać te zmiany, które zostały wprowadzone w bolidzie. I to nie chodzi raczej o porównanie czasów, choć też pewnie się gdzieś tam będzie na to patrzyło, ale bardziej o porównanie danych z czujników. Chodzi o to, żeby porównać te zmiany z tą starą wersją w idealnie tych samych warunkach. Wiemy, że na Hockenheim te różnice pomiędzy piątkiem a sobotą, jeżeli chodzi o pogodę, temperaturę i tak dalej, będą kolosalne, więc to tym bardziej mądra decyzja, że Williams rozdzielił tę strategię jazdy swoich kierowców. Robert Kubica te poprawki najnowsze przetestuje już dziś, czyli w piątek, w pierwszym i drugim treningu, natomiast jutro dostanie je George Russell. No można by powiedzieć, no dobra, ale skoro i tak George Russell je dostanie, no to po co tak rozdzielać? No mimo wszystko to porównanie danych da też pewien kierunek Williamsowi, w którym mają iść z innymi częściami na dalszą część sezonu. Mogą zobaczyć, co zostało poprawione, gdzie jest największy zysk, no i dalej przemodelowywać ten swój bolid, tak aby był jak najlepszy, najbardziej efektywny aerodynamicznie. No i to po prostu wymaga tego, aby dzisiaj Tylko Robert Kubica używał tych poprawek. Nie wiem, dlaczego tak zrobili, no ale że akurat dzisiaj Robert, a nie George, ale akurat mnie to nie smuci. Bardzo dobrze, że Robert dostanie jako pierwszy te poprawki, będzie mógł też je sprawdzić, ocenić swoim okiem i swoim tyłkiem, no bo kierowca to jest jeden z najbardziej wrażliwych narządów ciała kierowcy, to właśnie tyłek, aby wyczuwać wszelkie odjazdy tyłu na przykład samochodu i aby dokładnie stwierdzać, co tam się dzieje, czy też czuć wibracje choćby. No to przejdźmy już teraz do tego, co ten Williams przygotował, bo zmian jest naprawdę sporo i są podejrzenia, że nie wszystkie te zmiany widzimy, że coś tam jeszcze jest ukryte, co może bardziej pomóc Williamsowi. No przede wszystkim jest nowa podłoga. Podłoga, z którą Williams miał problemy duże od początku sezonu. Ta nowa podłoga ma przede wszystkim zwiększyć docisk aerodynamiczny w zakrętach. Strugi powietrza mają być na nią tak kierowane, aby ona jak najbardziej dociskała tył bolidu. Poprzednia podłoga miała takie zęby wgryzające się po bokach, powiedzmy, czy takie wypukłe ugryzienia, tak to nazwijmy. Zresztą będziecie to mogli wszystko, co ja mówię dzisiaj, oglądać na zdjęciach. Natomiast ta nowa ma takie podłużne bardziej wcięcia, no po prostu wyszło im gdzieś w tunelu aerodynamicznym, że takie rozwiązanie będzie lepsze. No i mamy nadzieję, że się sprawdzi, że będzie ta podłoga też bardziej wytrzymała, mniej wrażliwa na jakiekolwiek uszkodzenia. To duża zmiana, ale są też inne ważne zmiany, no bo są też bardzo rozbudowane sekcje boczne. Williams był zespołem, który miał bardzo, bardzo ubogie te sekcje boczne, tam naprawdę mało się działo, że tak to nazwiemy, po bokach bolidu, tuż przed wlotami tymi bocznymi powietrza, na wysokości jakby kokpitu kierowcy, tam naprawdę było ubogo. Teraz zostało to mocno, mocno poprawione. Mamy nadzieję, że tato też zyska aerodynamiczny. Został wprowadzony tak zwany bumerang, taka część na górze, która też ma lepiej kierować strugi powietrza, bo generalnie no wszystko, cała aerodynamika chodzi w niej o to, aby lepiej rozprowadzać powietrze po bolidzie. Raz, żeby wszystko było chłodzone tak jak trzeba, a dwa, żeby w odpowiedni sposób, w odpowiednich miejscach to powietrze dociskało bolid do podłoża i dawało po prostu możliwość szybszego przejechania choćby zakrętów. Te zmiany w Williamsie właśnie po to są i to możemy się też my troszkę podszkolić, co może się zadziać w bolidzie, jak należy te strugi powietrza kierować, aby no, uzyskiwać lepszy efekt, bo mamy nadzieję, że taki lepszy efekt zostanie osiągnięty.
Kolejną zmianą są boki tylnego skrzydła, bo po pierwsze mamy takie trzy jakby dziurki na górze, takie otwory, a po drugie ten dół skrzydła został jakby pocięty, poszarpany, są takie też zęby od dołu. To rozwiązanie, w którym przoduje w tym sezonie Renault. Ono tam w tym tylnym skrzydle ich to się naprawdę bardzo dużo dzieje. No i Williams postanowił pójść trochę tym tropem, to też ma zwiększyć docisk aerodynamiczny i też zmniejszyć opory. No i kolejna rzecz, tu może być duża zmiana również pod spodem bolidu, no bo wyszczuplenie pokrywy silnika, szczególnie tam z tyłu jest ona bardzo zwężona, no to raczej świadczy też o tym, że pod tą pokrywą coś się zadziało, co pozwoliło na to wyszczuplenie jej i tam mogą być też duże zyski, zmniejszenie oporów. Mamy nadzieję, że to wszystko zadziała. Tych zmian jest sporo i powiem Wam szczerze, wczoraj dziwnie się patrzyło na doniesienia twitterowe z padoku przed Grand Prix Niemiec, bo tam rządził Williams, oprócz Mercedesa oczywiście, i tam najwięcej było zdjęć poprawek w Williamsie. Były artykuły zarówno na Autosporcie, jak i na RaceFans, że Williams przywiózł duży pakiet poprawek, omawiano, co tam się zadziało w tym bolidzie. No i to pierwszy raz w tym sezonie mieliśmy aż tak dużo tych poprawek i aż tyle się o nich mówiło. No ale z drugiej strony inne zespoły już tam zaczynają bardziej patrzeć pod kątem 2020 roku. No a Williams miał taką ogromną stratę, że musiał po prostu coś zrobić, żeby ten sezon ratować, szczególnie że oni twierdzą, że ten bolid będzie bazą na 2020 rok. Generalnie Williams, no wydaje się, że zrobił takie w pierwszych wyścigach kilka kroków wstecz, minimalizował straty po to, żeby teraz z tym bolidem się poprawiać, żeby po prostu się rozpędzić i móc przeskoczyć te przeszkody, które mają. Natomiast no, nie możemy się spodziewać, że nagle oni odrobią całość z tej swojej straty do przedostatniej ekipy, to było 1,3, 1,5 sekundy. Być może to będzie kilka dziesiątych, być może to będzie troszkę więcej. Niemniej nadal, tak jak powiedział zresztą George Russell, no to będą poprawki, które i tak sprawią, że oni będą na ostatnim miejscu, ale być może będą bliżej. I być może, tak jak to było zresztą na Silverstone, pozwolą im te poprawki wykorzystywać błędy innych, bo to też była bardzo ważna rzecz na Silverstone, że wydaje się, że Williams był w stanie skorzystać z błędów innych, z kłopotów innych kierowców, czy Sergio Pereza, który miał przebitą oponę w końcówce wyścigu, czy Sebastiana Vettela, który tam się zderzył z Maxem Verstappenem. No niemniej Williamsy przyjechały przed nimi i to była bardzo dobra wiadomość, bo właśnie nawet Robert Kubica zwracał uwagę, że nawet jeżeli inni popełnią błędy, mają problemy, Williams nawet nie jest tego w stanie wykorzystać, więc teraz mamy nadzieję, że będą w stanie to wykorzystywać, że będzie się dużo działo w wyścigu, no i że Williams będzie miał satysfakcję z tych poprawek, że Robert Kubica powie, że tak, działają. Robert Kubica, co ciekawe, będzie jechał ze starą wersją zawieszenia, tą używaną jeszcze przez niego na Silverstone i wcześniej, natomiast George Russell pojedzie z tą nowszą wersją zawieszenia, ta, która weszła na Silverstone, była testowana. No to dziwne dosyć, że tak panowie zdecydowali, ale to są podobno ich wybory, no i być może w całym bolidzie Roberta Kubicy to nowe zawieszenie się nie sprawdza. Jest jeszcze tam pewna wątpliwość dotycząca dyfuzora Roberta Kubicy, czy na pewno został ten sam, czy może tam jest coś zmienione, odchudzone, jeżeli chodzi o bolid Williamsa. To przekonamy się o tym dziś, być może też kierowcy powiedzą coś więcej o zmianach, które zostały uczynione. Naprawdę tych zmian jest sporo, warto poprzyglądać się zdjęciom również na blogu. No i zobaczymy, ile dzisiaj to Williamsowi da, a przede wszystkim jutro w kwalifikacjach, no bo to będzie papierek lakmusowy. Ten piątek przy temperaturze zapowiadanej 39 stopni Celsjusza na torze Hockenheim może być dziwny dziś. Być może ekipy no nie będą jakoś bardzo nadwyrężały swoich bolidów, czy będą jechały na starych na przykład jednostkach napędowych, tak żeby no, oszczędzić to wszystko co nowe. No bo mimo wszystko te 39 stopni to nawet jak na Formułę 1 to są ekstremalne temperatury. Dodatkowo zużycie opon też będzie zupełnie niewspółmierne do tego, co ma się dziać w dalszej części weekendu, więc te testy też mogą niewiele zespołom pomagać. Zobaczymy, wszystko będzie się dzisiaj rozgrywało. Na pewno przed nami ciekawy weekend. Fajnie, że Williams wreszcie się ogarnął i wprowadził te poprawki, bo na to czekaliśmy naprawdę bardzo długo. No widać, że pracują, tylko wolno po prostu pracują, ale cóż, może ta syzyfowa praca się opłaci i będziemy mogli wreszcie ich za coś pochwalić na koniec tego weekendu, że no dobra, działają te wasze poprawki, róbcie tak dalej. Obyśmy takie wrażenia mieli po zakończeniu tego weekendu. Zachęcam do subskrybowania kanału, zawsze coś tam to daje. A ja życzę Wam miłego odbioru Grand Prix Niemiec, żebyśmy mieli dużo fajnych, pozytywnych emocji. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia, cześć!